Tenis stołowy dźwiękowy to nowa dyscyplina sportowa, która pojawiła się w październiku 2011 roku. Twórcą gry, jej przepisów i metodyki nauczania jest wieloletni pedagog Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego dla Dzieci Niewidomych, nauczyciel wychowania fizycznego i rehabilitant Leszek Szmaj. Tenis stołowy dźwiękowy stworzony został z myślą o osobach niewidomych, jednakże zasady gry umożliwiają rywalizację również słabowidzącym i widzącym. Jej uczestnikami mogą być również osoby niepełnosprawne intelektualnie i ruchowo, np. poruszające się na wózkach. Uczestnictwo w grze daje możliwość rywalizacji indywidualnej i deblowej oraz drużynowej, bez względu na wiek i płeć. Gra polega na podaniu piłeczki za pomocą rąk w taki sposób, aby ta odbiła się minimum dwukrotnie na polu podającego i nie została złapana przez przeciwnika. Ten sport nikogo nie faworyzuje. Osoby niewidome nie stoją na straconej pozycji w konfrontacji z osobami widzącymi. W tej dyscyplinie każdy może osiągnąć sukces sportowy. Niewidomi i słabowidzący mają okazję doświadczyć prawdziwej rywalizacji bez dużych obciążeń fizycznych. Gra dostarcza wielu emocji. Potrafi być bardzo dynamiczna. Sędziowie korzystają z pomocy specjalnego elektronicznego urządzenia audio-optycznego, które wykorzystuje wiązkę lasera przebiegającą nad środkiem stołu. Rodzaje podań: jednorącz, naturalne, klips i inne. Niskie, półwysokie, wysokie, szybkie, wolne. Oburącz. Talerzyk, pstryk, aniołek i inne. Niskie, półwysokie, wysokie, szybkie, wolne. Rodzaje obrony. Logo, zasłona pojedyncza, zasłona podwójna, zasłona szeroka, łyżka i inne. Błędy w obronie. Kontakt łokci ze stołem. Naruszenie powierzchni gry. Poruszenie powierzchni stołu przez zawodnika broniącego. Płotek. Sytuacja, kiedy zawodnik w czasie gry swoim ciałem przesunie płotek w kierunku stołu, w efekcie czego nastąpi zetknięcie płotka ze stołem. Za wyżej wymienioną sytuację przyznaje się punkt przeciwnikowi. Aut po obronie. Ma miejsce, kiedy piłka opuszcza pole gry broniącego po nieudanej obronie. Zawodnik broniący miał prawidłowy kontakt z piłką, ale nie potrafił jej złapać, a ona opuściła pole gry odbierającego. Upadając na podłogę, przekraczając linię środkową stołu, przechodząc na pole podającego. Jednym z długich boków stołu. Kontakt piłki z tułowiem, głową, goglami, ramionami.
Błędy w podaniach. Przekroczenie. Komenda sędziego głównego lub liniowego w sytuacji, kiedy piłka po podaniu odbiła się tylko jeden raz na połowie podającego lub jeszcze raz na połowie odbierającego. Następuje wtedy przyznanie punktu zawodnikowi odbierającemu. Piłka toczona. Jest to sytuacja, kiedy piłka przestaje się odbijać i toczy się całym swoim obwodem na powierzchni gry. Ręka. Komenda sędziego głównego lub liniowego, po której przyznawany jest punkt dla broniącego, ponieważ podający lub jego partner w deblu lub w miksie w momencie podania dotykał powierzchni gry płotka lub antenki. Dane kontaktowe.
All right, hit it.